Siemanko, to znowu ja, takie info a propos tej nowej nuty 500. Chciałem tu jeszcze trochę przeprosić za to, że pod koniec tam, w środku i pod koniec teledysku, nieźle zjechałem z bitu i tu się przyznaję, faktycznie jest tak trochę zjebałem i to sprawę taką dość konkretnie. Więc za to przepraszam, miało być totalnie inaczej, ja po prostu obawiałem się, że mogę się nie wyrobić w bicie, więc dlatego tak przyjebałem i właśnie mam zawsze tak, że jak słyszę, że tak mega mocno i głośno i tak mega mocno przyspieszam, a to dla was nie robi dobrze i dla mnie to nie robi dobrze, bo tak, dla was to nie robi dobrze, bo niewyraźnie prawie słychać i to jest takie pewne. Ale po prostu chodzi o to, że ja mam tak zawsze z tyłu, mam tak blisko w głowy, że boję się, że się nie wyrobię do końca po prostu bitu i takie info szybkie, że po prostu wygląda, jak wygląda. No i po prostu wiesz, no i jakoś to musi chyba wyglądać, no i trzeba was przeprosić za to, kurde, zjebany teledysk, no za przeproszeniem, no ale no mam trochę dużo poprawek, przypomniał to, że to mój drugi teledysk, więc no muszę sobie trochę nauczyć jeszcze. No ta mowa nie ułatwia, muszę znaczy chyba do powtarzasz, ale mi się kurwa nie chce, bo mam lepsze rzeczy do robienia, ale no. Ja tak będę, do tego nie odzyskam, tak jak było i tak to wygląda. Elo, sorry jeszcze raz za wasze uszy. Nie wiem, kurwa, chciałem dobrze, ale wyszło, jak wyszło zawsze, nie? Dajesz po prostu do rapera i tyle. Elo.